Ten tekst Księgi Kapłańskiej mówi: chcecie wiedzieć, czy jesteście święci, to popatrzcie na relacje między wami. Co się dzieje między wami jako braćmi. I to, co jest fascynujące niewątpliwie w tym tekście, to to, że najwyraźniej on nie mówi o wspólnocie ludzi idealnych, bo, bo o czym ten tekst mówi? Żebyś nie żywił w sercu nienawiści do brata, albo żebyś nie szukał pomsty. Kiedy żywisz nienawiść? To jest w ogóle niesłychane sformułowanie. Jak żywię nienawiść w sercu, to nie chodzi o to, że kogoś nie lubię, spotkałem go i go nie lubię. Nie. Hoduję w sercu złe do niego nastawienie. Żywię nienawiść, podsycam ją, daję, daję jej pokarm, żeby rosła. Jakbym miał w niej upodobanie. Jest człowiek, którego nie cierpię i karmię w sobie to. Pielęgnuję w sobie to. Gromadzę w sobie pamięć o całym złu, jakie mi wyrządził. Podobnie jest z tą pomstą. No, jak szukam pomsty, to z reguły na kimś, który coś złego mi uczynił. Więc ten tekst mówi, zobaczcie, co jest między wami, ale z całą świadomością, że żadna ludzka wspólnota nie jest doskonała. Nie, jesteśmy wspólnotami i także ta wspólnota, którą jest Kościół i każdy lokalny Kościół, także taki jak jest parafia, to jest wspólnota ludzi, którzy wobec siebie czasem postępują w sposób zły, którzy siebie nawzajem gdzieś krzywdzą, grzeszą przeciwko sobie.